Witajcie, Łukasz Polak, portal polmoto.pl. Dzisiaj chcę Wam zaprezentować BMW serii 5. Jest to model E61, 3 litry diesel, 218 koni. Przebieg tego samochodu to 186 tysięcy kilometrów, a jego właściciel wycenia go na 32 tysiące złotych. A teraz odpalimy sobie ten 3-litrowy diesel, zobaczymy, jak chodzi, jak pracuje. Okay. Chodźmy. Zobaczmy sobie te 6 cylindrów pracuje. Możecie sobie zobaczyć na silnik. Jest to jeden z lepszych silników w tym modelu, jeśli chodzi o diesel. Najmniej awaryjny, można powiedzieć.
Moi drodzy, więc tak, mamy srebrny metalik tego samochodu. Z tego co na wstępnych oględzinach widzimy, że jest do poprawek lakierniczych przedni zderzak, to należałoby od razu poprawić, co też oczywiście widać. Samochód wydaje się naprawdę zadbany, pachnący. Zapraszamy Was do oględzin. Nigdzie tu nie jest nic porysowane. A jeżeli ktoś na pewno będzie chciał, żebyśmy go przemierzyli i go sprawdzili szczegółowo, to zapraszamy do kontaktu z nami w tym celu. My dla Was to zrobimy. Zaprezentujemy Wam tu jeszcze bagażnik. Jak widać, dużo się tu zmieści. Tu widzę, że sprzedający zostawił nam miły gadżecik <laughs> dla mamy, żony i kochanki, <laughs> tak zwany. Więc samochód jest sprawny, zadbany. Zapraszamy Was do oglądania.
Witajcie w wnętrzu BMW serii 5, model E61. Jak sami widzicie na załączonym obrazku, można się tu wygodnie rozsiąść jak w bardzo dobrej kanapie, jak na bardzo dobrej kanapie. Ja mam tutaj automatyczną skrzynię biegów.
System multimedialny, duży ekran nawigacji. Przebieg 186 tysięcy, można powiedzieć, że nie odbił się jakimś takim piętnem na wnętrzu, ale oczywiście my to wnikliwie później sprawdzimy, jeżeli ktoś z Was będzie zainteresowany tym samochodem.
Więc moi drodzy, byliśmy w BMW 5 3.0 diesel 218 koni. Cena tego samochodu 32 tysiące do negocjacji. Także moi drodzy, ja Was zachęcam do zobaczenia tego samochodu, a do głębszej weryfikacji prośba o kontakt z nami, my dla Was to wykonamy i Łukasz to przedstawi.
Tak, otrzymacie to w formie dokumentu, bardzo szczegółową analizę samochodu, szczegółowe oględziny, pomiar lakieru między innymi i tak dalej, i tak dalej. To zobaczycie, można zobaczyć na naszej stronie, tam jest ten dokument dostępny, można sobie go obejrzeć, jak to będzie wyglądało. A z mojej strony jeszcze chciałem Was zachęcić do subskrybowania naszego kanału, ponieważ chcemy Wam przedstawiać jeszcze więcej samochodów. Każdy samochód, który przedstawimy, będziecie mogli sobie zamówić takie właśnie oględziny, taką tak zwaną inspekcję. Subskrybujcie nasz kanał jeszcze raz, wchodźcie na naszego fanpage'a i wchodźcie również na naszą stronę polmoto.pl, tam znajdziecie więcej ogłoszeń. No i między innymi również te ogłoszenia, które są w formie wideo. Tyle z naszej strony.
To wszystko.
Dziękuję Wam za oglądanie i pozdrawiamy.
Dzięki. Pozdrawiamy. Cześć.